再来一次。
Ja byłem Police, Warsaw, Poznan, Szczecin.
Słuchajcie, dojechaliśmy do fabryki. Tutaj jest cały kompleks fabryczno-magazynowy, czyli taka strefa przemysłowa. Jesteśmy w mieście Dongguan, tuż za granicą miasta Shenzhen. Tak naprawdę mamy bliżej geograficznie do Shenzhen niż do Dongguan, ale administracyjnie już to nie jest Shenzhen. No po prostu wyjechaliśmy kilometr, 2 kilometry temu. Opuściliśmy miasto Shenzhen. Granice administracyjne. No. Idziemy teraz tutaj do tej fabryki. No i powiem Wam później, jaki też plan dnia. Przekażę upominki, jakie przywiozłem tutaj dla zacnego gospodarza. I jedziemy z tematem. Zaczynamy od kurtuazyjnego papieroska. Coś się tu już dzieje, widzę. O. Też zostałem poczęstowany. Widzę takie lepsze chińskie. Przyjechaliśmy na szóste piętro, bo tutaj mieści się jego biuro. Tutaj przed chwilą jeszcze stała pani sekretarka, gdzieś poszła coś dla nas przygotować. Tak się prezentuje wejście, lada witająca gości, czy jakby to nazwać, interesantów. O, i znalazła nam się pani tutaj sekretarka. Słuchajcie, to jest pokój szefa, tak jak mówiłem w innych filmach, zawsze jest stół do parzenia herbaty, przy którym również zawsze z reguły, w 99% można palić papierosy. Tutaj jego biurko, duży pokój, uciekł mi, schował się przed kamerą. Dopiero co wszedłem, zaraz będziemy nagrywać, także tak powiem, od początku te biura, gdzie pracownicy siedzą, pójdziemy na linię produkcyjną.
好吧，对啊，要不就过来啊。
Właśnie nastąpiło przekazanie prezentów i dostał ode mnie z Polski wódkę Chopin tradycyjna, a jeszcze jadąc teraz tutaj mówił, że wie, kto to jest Chopin, kojarzy, sam zaczął temat, bo rozmawialiśmy o Polsce. I pierniki toruńskie, czyli też coś tradycyjnego z Polski, czyli jest i zagryzka, zakąska i wódeczka. Chińczyk nie pozostał mi dłużny, oczywiście też się prezentami zrewanżował. Zaraz zrobimy unboxing. Dostaliśmy takie wino Bordeaux, a tutaj mamy herbatkę Puer, tak ładnie zapakowana. Prezenty przekazane, czyli ceremonia przywitania zakończona. Tutaj mamy showroom.
Generalnie sprzedaż jest przez internet lub do już klientów, którzy gdzieś na targach są poznani, którzy on ma kontakty, bo on jest w temacie od lat i generalnie nie muszą tu przyjeżdżać, tylko mają swoje projekty, swoje schematy i to jest produkowane, no ale tak czy inaczej coś tu wstawia, żeby było. Tutaj mamy pracowników, którzy siedzą przy komputerach, coś tam załatwiają, czy to będzie, nie wiem, sprzedaż, czy inne sprawy techniczne, ja już w to za bardzo nie wnikam. No i tutaj pokój głównego szefa, prezesa zarządu, po chińsku nazywa się to Dongshi Zhan. Certyfikaty CE widzicie na te urządzenia, czyli mogą być spokojnie eksportowane na teren Unii Europejskiej. W Chinach papierosy podaje się z ręki i właśnie dostałem. Rozwijamy sztandar. Sztandar się przewrócił. Na szczęście. Jeszcze raz. Tak się prezentują te urządzenia w praktyce. Trudno teraz określić, bo trzeba by było każde urządzenie o specyfikację się pytać, ile kilometrów i przy jakiej wadze, jaka prędkość, bo to wszystko ma znaczenie i oczywiście też od podłoża. Odpalamy teraz większy kaliber, a tutaj coś mniejszego dla kobiet damskie oraz dla ludzi mniejszej postury. Prosiliście mnie, abym zadał kilka pytań właścicielowi i tak pracownicy z linii produkcyjnej zarabiają od 2300 do 2600 polskich złotych do kieszeni. Kolejne pytanie dotyczyło, czy on, jak on się zapatruje na konkurencję z zachodu, na inne marki oraz na konkurencję z Chin jako firmy globalnej. Był podany przykład Xiaomi. Tak więc to nie są dla niego żadne konkurencje, ponieważ on jest dla nich producentem i on może produkować dla kilku różnych konkurujących ze sobą marek, tak więc czy to marka A, czy B, czy C idzie do góry kosztem innej, dla niego to większego znaczenia nie ma, bo wtedy będzie produkował więcej B, a nie C, a mniej A. Także tutaj pod tym kątem on jest producentem i musicie wiedzieć, że większość marek nie ma własnych zakładów produkcyjnych, tylko te marki zachodnie zlecają wyprodukowanie właśnie takim podmiotom jak on. Kolejne pytanie, ile czasu zajęło mu dojście do obecnego poziomu? Tak więc on jest na rynku sprzętu elektronicznego i elektrycznego od 2003 roku i zależnie od bieżącej sytuacji czy tam zapotrzebowania, taką, a nie inną produkcję robi. Ma zdolności produkować też zupełnie inne produkty z branży elektronicznej czy elektrycznej i z tego co wiem, robił to już nawet we współpracy z polskimi programistami, których jakieś tam koncepcje materializował pod zlecony schemat i oprogramowanie. Jest to tylko kwestią zlecenia, dogadania szczegółów i on ma zdolności, aby taką produkcję uruchomić, jeżeli ktoś ma takie zapotrzebowanie, ma jakiś projekt, jakiś pomysł, jakieś oprogramowanie i potrzeba złożyć do tego urządzenie, tak więc on jest dobrą osobą do współpracy przy takim projekcie. Tutaj mamy coś a la Segway. Fajnie zrobione.
No wszystko, tak jak Wam mówiłem, jest do zaprojektowania, do przeprojektowania na własny wzór, na życzenie klienta, kolory, stylistyka. Można zmieniać. Oczywiście wiąże się to z zamówieniem jakiejś konkretnej ilości. Tutaj taka niespodzianka, że produkują też dla firmy Renault. No i normalnie to jest na zamówienie od Renault. Mamy tutaj logo oraz tutaj opis marki. Nie jest to żadna podróbka, jest to oryginał. Bo tutaj dostałem jeszcze do sfilmowania karton. Także jeżeli Renault zamawia, to firma musi być w miarę poważna. Ja też wiem, że firmy poważne z Polski tutaj zamawiają, marki, które na pewno byście kojarzyli, jeżeli jesteście w temacie, no ale nie mogę tego powiedzieć, bo jest to tajemnica handlowa. Także też mogę pod tym kątem tutaj tego producenta polecić. No ale Renault samo mówi za siebie. Myślę, że nawet, że żadna polska firma, która od niego zamawia, nie przebije renomy Renault. Ale tak jak Wam wspominam, wiem o firmach, które no znam ja ze słyszenia jako laik, a ktoś, kto jest w temacie, bardzo dobrze zna na polskim rynku. On zresztą często też lata do Polski, także nie wymienię ich po prostu z przyczyn zachowania tajemnicy handlowej. Idziemy na linię produkcyjną teraz. Tutaj <laughs> widzieliście biuro dosyć duże. Nie spodziewałem się, że taka duża jest tam hala, a widzę, że dosyć spora. Tutaj mamy stoki, czyli coś już wyprodukowane dla klienta. Widzicie, jak to jest pakowane. Są styropianowe okładki. To już jest zrobione, to jest towar już do zapakowania po testach. No i jest tak składany, żeby zajmował mniej miejsca w transporcie. Jest tego trochę. Jeszcze jakieś nieoszałamiające ilości, ale też nie mało. Tutaj baterie są ładowane.
你搞个这个
Takie stanowisko. Tu jeszcze inna kolorystyka. Tak samo, słuchajcie, z cenami. No, też trzeba negocjować je indywidualnie, zależnie od ilości, od jakichś ewentualnych zmian, które byście sobie zażyczyli do wprowadzenia, rodzaju pakowania, form płatności, czasu produkcji, jakich komponentów użyć. To wszystko ma znaczenie, także tutaj nie ma co o cenach dyskutować w tym momencie. No na pewno są konkurencyjne, bo jest producentem. Zaglądamy do serca maszyny. Jeżeli ktoś się zna, bo ja całkowicie nie wiem, co to jest, to proszę, żeby sobie tutaj to rozkminiał. Możecie mi w komentarzach napisać, czy to jest w porządku zrobione, czy nie jest w porządku zrobione. Jakieś tam mogę Wam nawet specyfikacje tutaj pokazać.
No, śrubka po śrubce jest składane. Idę, bo denerwuję na pewno tych pracowników. Też nie chciałbym, żeby ktoś mi na ręce patrzył czy nagrywał. Pewnie są zdenerwowani. Chcą się pokazać z jak najlepszej strony, nie podpaść przed szefem.
的防水会好一点。
Nie znam się na tym, ale szef tu mówi, że taki system robienia, klejenia jest lepszy niż robi konkurencja, bo robią jakoś inaczej. Także chciał się tym pochwalić. Czemu nie? Jeżeli jest lepsze. A to jestem ja, jestem na produkcji. Tutaj widzę, chłopaki jeżdżą za mną. Zaraz kamerę obracamy. No nie jeżdżą, tylko testują. Nawet się nie domyśliłem, a tu mamy imitację tego, co możemy spotkać na drodze. Tu powiedzmy podjazd pod górkę, zjazd z górki, tutaj powierzchnia płaska, policjant leżący, później jakieś kamienie, czyli jakbyśmy jechali po jakiejś powierzchni nierównej oraz tam inna powierzchnia nierówna. Odkryłem fajny balkonik oraz jakieś urządzenia pomiarowe. Idziemy na balkon, zobaczymy widok jaki jest. Pogoda jest taka mrzawka i sobie na balkonie, na legalu zapalimy. Nie będziemy palić na linii produkcyjnej, na fabryce. Demoralizowałoby to pracowników. A dostałem jeszcze od szefa taką paczkę papierosów. To jest z jego miasta rodzinnego, tam z prowincji Hubei, miasto Wuhan. Papierosy nazywają się Huanghelou, czyli pagoda żółtego żurawia. Cajlajce.
Jaburan Policy, Warsaw, Poznan, Szczecin.
A teraz najprzyjemniejsza część wyjazdów biznesowych, czyli idziemy na lunch. Jednak na lunch oraz większą kolację zapraszam Was w kolejnym odcinku. Postanowiłem rozdzielić te dwa tematy. Tutaj obejrzeliście fabrykę. Kwestie kulinarne będą w kolejnym odcinku, który już teraz wrzucam, bo wrzucam je dwa naraz. Także więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, co się dalej działo już bardziej prywatnie, zapraszam na imprezkę z prezesem. Ja to rozdzieliłem, ponieważ część moich widzów lubi te sprawy kulinarne, restauracje, a część wolała, nastawiła się tutaj na oglądanie fabryki. Nie chciałem tego mieszać. Tak więc lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam na część drugą. Koniecznie pamiętajcie, aby do drugiej części przygotować sobie coś do jedzenia pod oglądanie, bo na pewno obiecuję Wam, że zgłodniejecie.